Agnieszka Hałas, program Powiększenie. Witam Państwa serdecznie, a z nami w studio Jacek Katos-Katarzyński i Krzysztof Wiman, współorganizatorzy akcji Serce dla Martuni.
Dzień dobry.
Dzień dobry panom. Może na początek przybliżmy sylwetkę tej dziewczynki, której chcemy pomóc. Kim jest Marta?
Marta Pachucka ma sześć lat, urodziła się z jednokomorowym sercem. E, o, rodzice wiedzieli, że czeka je ich e, szereg operacji, to znaczy dziecko czeka, czeka szereg operacji, kosztownych operacji, mnóstwo opieki. Byli na to przygotowani, ale w pewnym momencie mała infekcja okazała się ogromnym problemem, totalnie zburzyły, zburzyła plan, jaki zakładali lekarze w leczeniu. Jedna infekcja, jeden problem, drugi problem. Nagle się okazuje, że pieniążki, które przygotowali rodzice, które uzbierali, nie znaczą nic i tak naprawdę, żeby zakończyć pewien etap leczenia wyznaczony przez lekarzy i wykonać ostatnią operację, która jest wyznaczona na grudzień, brakuje około dziewięciu tysięcy złotych. I to jest w skrócie wszystko o Marcie Pachuckiej.
Zbieramy dziewięć tysięcy złotych, co najmniej dziewięć tysięcy złotych, bo ja spodziewam się, że życie z taką wadą cały czas wymaga jakiegoś leczenia i cały czas wymaga nakładów finansowych, ale na dobry początek, na tą grudniową operację dziewięć tysięcy. Rozkręciliście akcję Serce dla Martuni. Spotykamy się przy ulicy Fabrycznej już w najbliższą sobotę. Co będzie się działo?
Co by się działo? No, zaczynamy od godziny dwunastej i to będzie początek, będzie po prostu pobór krwi w Krzywym Kominie. Później zaczynamy o trzynastej Kapsel Cup, o Puchar Prezydenta Miasta i o Puchar Szkolnego Związku Sportowego. Będzie dużo, dużo, dużo zabaw i dla dzieci, i dla, i dla dorosłych. Będą pokazy rycerskie, będą pokaz, pokaz tańca grupy Megadance. Później zaczyna się
Później zaczyna się część filmowa, ale tak naprawdę w ciągu od godziny dwunastej chcemy zrobić, by zaułek artystów Krzywy Komin i, i okolice i ten plac przy piekarni Cichej Kobiety, współorganizatora, był po prostu tętniącym pozytywnie miejscem, by działo się dużo, byśmy się bawili i poprzez zabawę stworzyli coś, co, co pomoże, nie wiem, no chociażby wywoła uśmiech na twarzy Marty.
część filmowa.
Tak naprawdę ja na samym początku, jak mówiłem o Marcie, to tak potem chwilę się zastanowiłem, tak jakoś tak sucho powiedziałem. Tak naprawdę chodzi o, o to, że Walczymy o serduszko małej dziewczynki.
Marta jest wesoła.
Marta jest wesoła, Marta jest optymistyczna i my nie chcemy z tego robić żadnej tragedii, bo tragedią będzie, jeżeli się te pieniążki znajdą, a ja wiem, że się znajdą. I ja wiem, że my ruszyliśmy lawinę, która, która będzie rosła jeszcze po tym wydarzeniu i serce nam z kolei rośnie, kiedy się okazuje z dnia na dzień, że to, co my uruchamiamy, to, co my chcemy stworzyć właśnie w sobotę, co chcemy zorganizować w sobotę, z dnia na dzień jest dopełniane kolejnymi osobami, kolejnymi wydarzeniami, kolejnymi pozytywnymi rzeczami. Po części filmowej, która będzie w, od godziny siedemnastej trzydzieści do dziewiętnastej, będzie część muzyczna i przeplatana najważniejszą częścią tego wydarzenia, czyli aukcjami darów, jakie otrzymaliśmy. Aukcje poprowadzą aktorzy aktywni Lubuskiego Teatru. Zrobią to w sposób, mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, że ja gadam, jestem pewien, że zrobią w oryginalny sposób właściwy i sprzedamy to.
U. Łukasz Kucharzewski, jeden z aktorów, zarzekał się właśnie, że nie zabraknie dobrego humoru i wszystko będzie nie w konwencji dramatycznej, a komediowej
I tak ma być. Oczywiście.
To nawet widać na filmikach, które przygotowaliśmy.
przeprowadzone.
Jest ich kilka i tam po prostu Borsuczek się spisuje idealnie, jest wyśmienitym komikiem.
Jak również inicjatywa Sceniczna F R U
Też
No właśnie, bo tutaj
prowadzący.
oczywiście.
zadziałał efekt śniegowej kuli. Coraz więcej ludzi przyłącza się do tej akcji. Jakie środowiska dołączyły?
Przede wszystkim wszystkie środowiska, które są skupione na co dzień w działaniach Zaułku Artystów Krzywego Komina i Piekarni Cichej Kobiety, czyli inicjatywa, nie wiem czy, czy potrafię je wymienić, Inicjatywa Sceniczna F R U, Z K F Ad Astra, Fundacja Salony, Piekarnia Cichej Kobiety, jak mówiłem, nie jestem w stanie powiedzieć wszystkich. Tak naprawdę wokół te wszystkie środowiska, które tam, których tak na co dzień może nawet nie widać, one się, one jakby, tak jak ładnie powiedziałaś, dolepiły do tej kuli, która cudownie puchnie i ja, mi się serce raduje, że to będzie tak duża, bogata, atrakcyjna, chciałem powiedzieć impreza, impreza jest u cioci, tak atrakcyjne wydarzenie.
No nawet ta trójkąt coś tam też.
Ale jak to do końca będzie wyglądało, ile przyjdzie tych osób i ten efekt, jaki będzie ostateczny, to nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
No i tutaj chyba też nie w sposób nie wspomnieć o przedstawicielu środowiska sportowego. Andrzej Huszcza ma podobno wręczać
O właśnie.
A, tak.
nagrody.
Tak, Andrzej Huszcza tak, został zaproszony przez nas, aby wręczyć nagrody zwycięzcom Kapsel Cup i juniorów, i seniorów też, tak? Ma wręczać?
Tak, i co ciekawe, dostaliśmy tak. prezent od Z K Z.
Dostaliśmy od klubu zielonogórskiego Falubaz prezent, podwójne, podwójną wejściówkę na Ligę Mistrzów, która w zasadzie to jest historyczny moment, bo to są, jest pierwszy, pierwsza Liga Mistrzów która w ogóle zaistniała w, w środowisku żużlowym. I tutaj, tutaj jeszcze jest jedna niespodzianka, to nie tyle, że jest podwójne zaproszenie, ale też to jest na sektor V I P-owski.
Miejsca wipowskie.
Także to jest wyjątkowe.
I takich perełek jest znacznie więcej.
No właśnie, co jeszcze pójdzie pod młotek, bo ten wasz aukcyjny stolik powoli zaczyna się zapełniać.
Piątek, piątek, tak, już chcielibyśmy zamknąć ten stolik, żeby tam się więcej rzeczy nie pojawiało. Wolelibyśmy, żeby one znikały i były kupowane. W piątek przyjedzie, to będzie ostatnia rzecz najprawdopodobniej, którą otrzymamy, przyjedzie Piotr Machalica na festiwal Quest Europe i specjalnie przywiezie obraz. I to jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ obraz, który kupił na podobnej aukcji za tysiąc pięćset złotych, na naszą aukcję oddaje z ceną wywoławczą pięćset złotych. Proszę się też nie, nie obawiać tych cen, bo faktycznie są takie rzeczy, które kosztują pięćset złotych, jak obraz pana Tomaka, znanego plastyka zielonogórskiego, czy Tomka Drexlera. Nie powiem ceny, ale troszeczkę wyższa, również obraz olejny, wyceniony przez galerię na, o ile dobrze pamiętam, na pięć tysięcy złotych. Tu będzie dużo niższa cena, ale całą aukcję zaczynamy i to też jest ciekawe, od serca z chleba, którą, które wypiecze Waldemar Rzepka w swojej piekarni i Waldemar Rzepka, to też trzeba powiedzieć, wspomaga nas też organizacyjnie i ten chleb jako pierwszy, to serce z chleba, będzie, cena wywoławcza będzie jeden złoty. Natomiast całą aukcję skończymy sercem, kryształowym sercem, zrobionym przez Laser trzy D w, i, i dzięki uprzejmości Witolda Szylderowicza. I tam cena jest proponowana sto czterdzieści dziewięć złotych. To jest kryształowe serce, które zamknie całą aukcję. Dorota Stalińska dała nam swoje książki z autografami. Dzisiaj dostaliśmy pierwszą przesyłkę z Warszawy od, od takich, od Dider Glasowa.
Zaraz po konferencji.
Będziemy mieli jeszcze Lipińskiego, będziemy mieli... Kogo będziemy mieli?
Mozilla.
Mozilla, właśnie, Mozilla. I jeszcze kilka rzeczy się takich Sztat, dokładnie.
Elstadt.
Mnóstwo jest tych rzeczy.
Ale chyba nie musimy robić zakupów, żeby wesprzeć Martę i jej serduszko. Możemy pewnie wrzucić coś do puszki.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak. Do puszki to wszystko jest pod okiem dwóch pań, które się tym opiekują. Oczywiście wszystko jest zgodnie z prawem, zarejestrowane w fundacji i generalnie no, każda złotóweczka jest ważna.
Brytyjek.
A przy okazji możemy dobrze się pobawić, bo po meczu w Kapsle przenosimy się dwa kroki dalej do piekarni Cichej Kobiety, a tam koncertowo i filmowo, jak już wspomniałeś, kto nam zagra.
Zacznie debiutant z Gorzowa. O właśnie, apel. Mamy problem. Mamy problem, ponieważ potrzebujemy znaleźć kogoś, kto przywiezie nam dwóch młodych muzyków z Gorzowa w sobotę na koncert z keyboardem i gitarą i odwiezie po koncercie lub dnia następnego.
I szukamy właśnie taki problem.
Chyba nie następnego.
Potem nastąpi zwrotu. Podczas tego, tej takiej suity, pewnego rodzaju suity będzie, będzie również narratorem Łukasz Kucharzewski. Potem Dust and Steel akustycznie, będzie siedem minut przerwy. Później wejdzie Alinka Sarit i jej gość specjalny Andrzej Rejman, pianista.
Andrzej Rejman.
Tworzą się bardzo ciekawe, klimatyczne dźwięki i ostatnią grupą, i to też trzeba zaznaczyć, jest nasza zielonogórska grupa jazzowa Yes for Jazz. Dzięki niej w ogóle tak naprawdę to wszystko się dzieje w tym dniu i w takim wymiarze, ponieważ to był dzień zakontraktowany na ich indywidualny koncert. To oni jakby ustąpili miejsca wszystkim, wszystkiemu, co się dzieje naokoło. Także w tym momencie Yes for Jazz jest pewnego rodzaju gwiazdą, a potem jest jeszcze taka opcja, że wcale nie uciekamy do domu, bo puszeczki będą stały, a my mhm.
Bawimy się do późnej nocy.
mamy okazję się po prostu zabawić, nie wiem, zatańczyć.
Tak, i tutaj dwóch D J będzie, tak?
D J.
D J Dario Strop i D J Kojot.
Tak.
I to będzie taka y, niespodzianka, bo jeden preferuje jeden styl muzyki, drugi jeszcze inny. Także tutaj będzie troszkę taka mieszanka, ale to będzie tanecznie na pewno i wesoło i każdy coś dla siebie znajdzie i każdy będzie chciał się bawić przy tej muzyce na pewno. To jest...
Mamy sportowców, mamy muzyków, mamy kabareciarzy, mamy aktorów. Ogromna grupa ludzi wspiera tę akcję.
Kogo nie mamy? Właśnie.
To chyba dowód na to, że mamy serce.
Chyba tak.
Zielona Góra ma ogromne serce, e, otwarte serce i e, sam fakt, że na przykład znalazła się, przepraszam, że nie pamiętam nazwiska, ale e, ja tą panią widziałem na razie tylko raz, natomiast koledzy, którzy kontaktują się z, e, właśnie z osobami, które będą nas wspomagać w sobotę, e, wiedzą, pamiętają, dzwoni pani, mówi, słuchajcie, ja upiekę ciasto i to ciasto będę sprzedawała za złotówkę i żeby to do opuszki szło.
Eliza Miciuła.
Ja O właśnie, proszę bardzo. Mówiłem, że koledzy pamiętają.
Szanowni Państwo, koniecznie widzimy się na podwórzu przy Zaułku Artystów już w najbliższą sobotę i wspieramy Martę.
Bądźcie z nami.
Bądźcie z nami.
Krzysztof Wiman i Jacek Katos-Katarzyński byli moimi gośćmi. Dziękuję panom za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy również.
Państwu dziękuję za uwagę i widzimy się w sobotę. Do zobaczenia.